Nie jestem fanem tabletów, natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że dla wielu osób stanowią one ciekawy dodatek do konsumpcji multimediów. Postanowiłem więc sprawdzić kilka modeli, od tych tańszych przez średniopółkowe, na flagowcach kończąc. Zacznijmy od pierwszej kategorii. Zapraszam na recenzję Honor Pad X dziewięć. Zestaw jest taki jak cena, skromny, natomiast nie mam z tym problemu. W przypadku tabletu, który kosztuje mniej niż tysiaka, obecność ładowarki i kabla U S B C jest jak najbardziej ok. Na pudełku nadrukowano zestaw istotnych informacji o urządzeniu, co zawsze sobie chwalę. Wiele osób udając się do elektromarketu sprawdza w ten sposób niektóre elementy specyfikacji. Tak, tak, wiem, można to zrobić w internecie, ale każdy ma nieco inne przyzwyczajenia. Konstrukcja została wykonana z aluminium, przy czym mam tu na myśli głównie plecki i ramki. Bryła o wymiarach dwieście sześćdziesiąt siedem na trzy na sto sześćdziesiąt siedem i cztery na sześć przecinek dziewięć milimetra jest wyjątkowo smukła, ale doceniam także relatywnie niską wagę. Honor Pad X dziewięć waży mniej niż pół kilo i dla mnie oznaczało to całkiem wygodne użytkowanie konstrukcji. Doceniam także obecność systemu stereo, który składa się z sześciu głośników, które generują całkiem przyjazne brzmienie jak na sprzęt w tej klasie cenowej. Przyciski na krawędziach cechuje wyraźny, przyjemny skok. Drobnostka, ale to właśnie one warunkują zadowolenie z użytkowania. W temacie technikaliów mamy tutaj Wi-Fi A C, Bluetooth pięć jeden oraz G P S. Jest też L T E, co oznacza, że możemy korzystać z sieci bez dostępu Wi-Fi, ale zabrakło tutaj złącza słuchawkowego jack trzy i pół milimetra. Ekran to jedenasto i pół calowy I P S o rozdzielczości dwa tysiące na tysiąc dwieście pikseli z zagęszczeniem na poziomie dwieście trzy P P I. Nie jest to wybitna jednostka, natomiast pozwala na bardzo wygodną konsumpcję multimediów. sto dwadzieścia herców? Tak, interfejs pracuje naprawdę płynnie. Pochwalę też reakcję na dotyk, która wykrywa tutaj aż dziesięć punktów. Szukacie czytnika linii papilarnych? Nie znajdziecie go w Honor Pad X dziewięć. Producent nie przewidział takiego rozwiązania, a szkoda, bo nie ufam zbytnio rozpoznawaniu twarzy w technologii dwa D. Nad wydajnością czuwa chipset Qualcomm Snapdragon sześć osiem pięć, sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci na dane i cztery gigabajty RAM. Skromnie i w niektórych momentach brakowało mi tej żwawości. Na szczęście w większości podstawowych zadań Android trzynaście z autorską nakładką Magic O S sprawdzał się nawet dobrze. Oczywiście trzeba zawsze odczekać swoje na uruchomienie aplikacji, ale to jest chyba zrozumiałe. Jeśli chodzi o zastosowany tutaj Magic O S, to rozwinięcie tego, co opisywałem w ostatnich recenzjach smartfonów producenta. Znajdziecie je na kanale. Oprogramowanie jest rozbudowane, a ja doceniałem intuicyjną wielozadaniowość z możliwością pracowania na podzielonym ekranie i dodatkowym oknie. Aparat pięć megapikseli z autofokusem. Jest, ale nie spodziewajcie się po nim zbyt wiele.
Okazjonalnie może posłużyć nam do skanowania dokumentów i w sumie tyle. Akumulator o pojemności siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt miliamperogodzin pozwala mi na około dziesięć godzin całkiem mocnego użytkowania. Oczywiście większość to gry, serwisy streamingowe i korzystanie z komunikatorów. Ładowanie, cóż, trwa nawet kilka dobrych godzin. Dlatego też jeśli możecie sobie na to pozwolić, zostawcie sprzęt pod ładowarką na noc. No dobrze, ale czy warto? Za mniej niż tysiąc złotych otrzymujemy bardzo dobrze spasowaną i świetnie wyglądającą konstrukcję, całkiem solidny ekran i donośne głośniki stereo. Zabrakło mi tutaj złącza słuchawkowego oraz wyższej wydajności, ale przypominam niską cenę. Jeśli zamierzacie wykorzystać go do prostego przeglądania sieci, korzystanie z komunikatorów czy streamingu, będziecie zadowoleni. Ot, całkiem udana sztuka kompromisu. Ceny znajdziecie w opisie pod filmem, natomiast nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Dzięki.